Jedziemy dalej. Teraz na górę Cieślar. Ależ widoki. Za chwilę zjazd do Czech i na tamtą polanę pojedziemy. Jeszcze parę metrów i będziemy. I przed nami będzie trzeci zjazd do kolekcji. Tym razem do naszych południowych sąsiadów. Pojedziemy do Czech.
Zjazd już za nami, tu odbijamy w lewo i kolejny podjazd. Ale zmaściłem, ale tam zmaściłem. Zamiast skręcić w lewo, poszedłem kurde prosto. No nic, trzeba będzie edytować filmik, albo wrzucę po prostu tak, jako przestrogę dla innych. No, na Czechów można liczyć. Pizga tu jak w Kieleckim. Za 14 stopni, więc świetna temperatura do podjazdu. A podjazd zapowiada się brutalnie. Jedziemy jakimś tam zielonym. Końcówka będzie bardzo stroma. Teraz tutaj w lewo. Dosyć stromo, ale zjadliwie. Oszczędzajcie siły, bo stromo to dopiero będzie. Najgorzej, że człowiek sobie myśli, że jest stromo, dojeżdża do zakrętu, widzi, że jest jeszcze bardziej stromo i tak tutaj jest ze 2-3 zakręty, gdzie potem to już jest pion i za następnym zakrętem znowu pion. O ten fragment mi właśnie chodziło. Takie 5 minut, ale trzeba z głową podejść. Tętno 168 i powolutku zbieramy siły. Tu już w oddali widać ściankę, a za tą ścianką będzie kolejna jeszcze większa. Dojechaliśmy tu. Trzeba użyć turbo.
Jeszcze chwila. 182. No i najgorszy fragment. 181. A tu trzeba przyłożyć do pieca. Albo pchać. 185. O, udało się. O, ładny księżyc. Teraz podjazd tam. A potem powrót i w lewo na Filipkę. I tamtędy. Na Stożek. 2 godziny 30 i ponad 1000 w pionie. Zobaczmy. 900, 200, no 1100 w pionie. Nice. Tu są urokliwe dwie chatki. A to może nagram. Numer 1. Pamiętajcie o zabraniu dowodu twardego ze sobą, bo mObywatel tutaj nie działa. W razie kontrol. Tu numer 2. Fajne kubki. Klimacik górski. No to co? Mały zjazd. Opa. I zaczynamy podjazd. W większości takie 1-1. 5 minut podjazdu za nami.
25 km. Ha. Zaraz kolejny punkt widokowy. Co my to tutaj mamy? Loucka Steska. I taka panoramka. Tam mała Czantoria, wielka Czantoria, Soszów, Cieślar i Stożek. Tam w oddali. Teraz tam jedziemy. Dobra, wróciliśmy się i podjazd na Filipkę. No tam jest kolejny nasz punkt. Stożek. Jest tam kilka dróg dojazdowych. Dzisiaj pojedziemy taką, którą da się tam wyjechać. Bo jest jeszcze kawałek krótsza, ale wiąże się to z wypychem, więc nie polecam. Ok. Kawałeczek zjazdu. I teraz pokażę Wam tą tajną polanę. Trzeba tu skręcić. O, i proszę, mamy to. No, tu jest widoczek. Pięknie. Okay, wykończymy baterię. Jeszcze 5% zostało. O, i tu jest ten podjazd. Kamieniołom. Nie za długi. Łapanie przyczepności to pochłania bardzo dużo energii. Możecie mi wierzyć bądź nie, ale to jest ścieżka rowerowa. Niekoniecznie dla rodzin z małymi dziećmi.
No i tu jest ten fragment. Nie wiadomo jak jechać. Lewą, prawą, środkiem. O nie. Nie, nie, nie. Wpakowałem się. Wszystko luźne. Szkoda się szarpać. I równe 3 godziny za nami. 1350 w pionie. Kawałek zjazdu. I tak. Jeden szlak prowadzi tu prosto. Tam jest wypych. Pod sam Stożek. Więc nie będziemy pchać pół godziny. Pojedziemy tędy. To jest taka bardzo lajtowa droga. No, jestem w szoku, że tu jeszcze jest mokro. Delikatny nachył. Będziemy tak jechać jakieś 40 minut. Można tu złapać oddech, dostosować sobie odpowiedni bieg. Ok. Po około 7 minutach zjeżdżamy sobie tutaj w lewo. Teraz może o samej trasie. 3 godziny 8 za mną. Jak widać, nie ma tutaj nic specjalnie technicznego. Po prostu wystarczy kręcić i jechać przed siebie. Druga sprawa, że trzeba mieć trochę kondycji, żeby sobie tak kręcić te 5-6 godzin. No w moim przypadku miesiąc temu zaczynałem praktycznie z poziomu 0, zajechany całkowicie. Swoją drogą robiłem dokładnie tę samą trasę trochę wcześniej.
Ale powróciłem jako tako do formy. Gdzieś tam co 4 dni dłuższy wypad, 1-2 dni odpoczynku, potem jakaś strefa druga, potem przepalenie nogi. Jakoś to się toczy od kilku tygodni. Efekty są takie, że no jakoś jestem w stanie jechać tutaj te 5-6 godzin, więc wytrzymałość poszła w górę kosztem szybkości. Czuję, że brakuje mi mocy w kilku miejscach. Gdzieś tam muszę przeredukować. Jak robię krótsze trasy, takie do 2 godzin, wtedy czuję, że mam więcej siły, więcej mocy, jestem bardziej wypoczęty, ale pewnie takiej trasy długiej bym nie przejechał. A jest to już który? Czwarta dłuższa wycieczka. Każda między 1,5 a 2000 przewyższenia. Do tego dwie trasy szosowe wpadły, więc to zmęczenie się kumuluje. W przyszłym tygodniu jeszcze ma być pogoda, ale już będę schodził z objętości na rzecz czegoś krótszego. No, uznałem, że jak jest dzisiaj idealna pogoda, to jest opcja nagrania czegoś na pamiątkę. Na takim skrzyżowaniu jedziemy w lewo. Co to pokazuje? Jakaś Girowa, Bachraniec, jakieś dziwne szczyty. Co to jest? Już tego nie rozumiem. Co 200 metrów nazywać Jakiś szczyt. Potem efekty są takie, że nawet w obrębie jednej miejscowości mamy dwie Magórki, jakieś Beskidy, czy tam Beskidek. Wszystko się kumuluje. Jak z ulicami 3 maja praktycznie w każdym mieście. Tak tutaj też. Co druga górka to Magórka i inne dziwne wynalazki. Panoramka. O kurde. Trzeba uważać, jak się jedzie. No jest właśnie ta różnica między szosą a górskim. Na szosie można sobie oglądać filmy nawet na tablecie, a tutaj dosłownie jeden kamień gdzieś objedzie koło i już gleba. Za chwilę odbijamy w lewo, w tajną ścieżkę i odbijamy w lewo za czerwony szlaban. Za chwilę ścieżka się zwęży. No to na piękne widoki. Ale wszystko do podjechania. Taki sobie klimatyczny podjazd. Za chwilkę połączymy się z głównym szlakiem czerwonym i odbijemy w lewo. Takie mamy tutaj głazy. Trzeba obrać dobrą ścieżkę. Wąziutko po korzeniach. Bardzo wąziutko. No, parę metrów to była gdzie się zmachać takim kombinowaniem, balansowaniem.
No tu żeby nie przyhaczyć pedałem. Wąsko, krzaki, choinki. Ale już to mamy. A, przywaliłem. I w lewo. Już się połączyliśmy z głównym szlakiem. Tutaj jest Saigon. Wąsko i te wielkie głazy. A jak tutaj nie rozwalić przerzutki. No. I dojechaliśmy do takiego głazu. A. Tutaj jest Saigon. O matka. A. Kurde. Do zjazdu ok, ale podjazd nie przywalić pedałami. Jadę na droperze na dole. O, tu się przyda. O Boże. I znowu widoczki.
No, zaraz będziemy przy schronisku. Spróbujemy nagrać zjazd. Jest tam taki fragment, który ma dwie ciężkie sekcje. I kurczę, raz zjechałem pierwszą, ale obrałem złą ścieżkę na drugą, a raz obrałem złą ścieżkę na pierwszą, zjechałem drugą, a było to parę miesięcy temu. Także zwolnimy tam i spróbujemy to zjechać. Mówią do 3 razy sztuka. A akurat tam nie chciałbym się wyglebić. Zrobimy pauzę na jakiś musik. Stożek. No i taki tu mamy widok.